Siema, jestem Kevin, witam w moim kolejnym odcinku Let's Playa Stalker Shadow of Czarnobyl, czyli Cień Czarnobyla. Jesteśmy gdzieś w podziemiach. Dalej bijemy się, nawet go nie widziałem wcześniej. Już dead, spoko. Już dead. Na sam początek miłej zabawy, miłej zabawy. No i no, blokłem się. Brawo. Nie. I tak deadnę. Brawo. Brawo, brawo. Brawo. Brawo mi. Bez znaka. Tak, bez znaka. Zeżrę to. To nic nie daje. Dobra. LOL! Dwa i pół k to kosztuje. Patrz, zaraz dednę, zaraz dednę. Żyje? Jasne. Uff. Znów H P. A, a, a. Co to jest? Gorsze. Co to jest? Bierzemy to. Idę w dół może, co? Albo nie. Wrócę po nagrodę. Uratuj kreta. Nie, pójdę po nagrodę, nie? Gdzie jest wyjście? Tu. Tak. Widzicie, ja go wcześniej nie zauważyłem. O. Chyba poprzedni poziom, ale spoko. Ale co? Ale co tam?
Oh.
Спасибо, друг.
Dzięki, stary. Ocaliłeś mi życie.
Выручил ты меня. Одной ногой на том свете уже стоял.
Mało brakowało.
Послушай, военные не оставляют дела недоделанными.
Trepy zawsze wypełniają misję do końca.
Скоро здесь будет спецназ.
Musimy się ulotnić, zanim się zjawią oddziały specjalne.
Нужно уносить ноги побыстрее.
Chodź, pokażę ci drogę.
Побежали, я тебя выведу. Фух, тут тихо. Можем подождать, пока рейдеры опустятся.
Tutaj jest cicho, możemy przeczekać.
Серый сказал мне, что ты ищешь.
Sierej powiedział mi, czego szukasz.
Это здесь где-то, под землей.
To gdzieś tu niedaleko pod ziemią, ale nie wiem dokładnie gdzie.
Не могу сказать, где именно, сам не знаю.
Bądź ostrożny i powodzenia.
Осторожен. Удачи.
Dobra, jednak musimy tam zejść. Jest handel. Dobra, co mu mogę sp- Synka powaliło? Handel. I teraz nic nie mogę mu sprzedać, nie? Czemu broni nie umie? Hmm. Chyba mogę się tu no pozbyć tej broni. Tych rzeczy. Nie ma wystarczająco dużo pieniędzy. Jeśli nie ma kaski, no to spadamy w dół. Rozwalić ich. Znając życie, to pewnie jakiś potwór zaraz mi wyskoczy. Zesram się ze strachu. Co to było? Tu gammę chyba sobie zwiększę, ale to tylko na chwilę. Eee, chyba nie, nie, jaka jest grafika? Tu jest gama. Uli. Taka mała rada. Nigdy nie, zwiększ-, nie zwiększajcie gam albo nie zmniejszajcie, gdy nagrywacie, bo wam się wyłączy. Stuprocentowo. Eee, tak, ja miałem to wziąć. Zjeść jeden, przeładować. Mnie coś zeżre. O tym, o tym mówiłem. Gówno ich tu widać. To co?
Jak się latarkę włącza? Opcje, sterowanie. E, kucaj, sprint, broń, wstępny strzał, granatnik, a latarka na L. I gra nabiera nowego sensu. Ta gra nabiera sensu właśnie. Spoko. To czemu ja nie wiedziałem, że tu jest latarka? Eee, ja ich tyle zabi- zabiłem? Lol. O, za tysiąc. To weźmiemy. Wybijałem wszystkich, nie? To schodzimy na dół. What the? Się wystraszyłem, gnój jeden. Tego nie chcę. Tego nie chcę. czterdzieści siedem. Tego nie chcę. To jest popsute. Dobra. Nie wiem, co to jest to zielone. Powiedzmy, że nie, nie będę w to... Chrupka. Kwas. Pewnie tak. Albo jakoś coś biologicznego. Skażonego. No. Dobra. Co to było? Co to? Futerko. What the fuck? Gówno, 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 co to jest? Co to jest? Jakie gówno! Czy ktoś do mnie strzela? Chwila odpoczynku, Jezus. Dobra. To w przyszłości będzie straszyć. Ło, to było dobre.
D, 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 D. F sześć, F sześć. F sześć, szybki zapis. Żeremy coś, żre, żre, żre. To mi nie da. Nie, nie. Broń się zacięła, no serio. Sorry za takie strzelanie, chybił trafił. I tam nie było trzech. I tam za Chiny nie było trzech. Autosave? Nie, to... Szybko żremy. Żremy moc makaski. O to. Ja. Dobra, tak nie mogę. Przejmij jakoś tak... Prysz, prysz. Jakoś po cichu albo coś. Jeden. Albo w ogóle nie. Crossfire to, to nie jest, żeby strzelać seriami, gdy broń się zacina. Spoko, ich tu jest więcej niż trzech. Tak, jest ich tam dużo więcej niż trzech. Dobra. Zabiję dwóch, tych trzech co tam wejdzie. Zapiszę. I tak znowu. Oj, hardcore. Oj, Kevin, uspokój się. O, zaraz dead. Zaraz dead. Dobra, już zapiszę. Już tu zabiłem paru. Bo jeszcze nie. Jeszcze nie. Nie wiem, jak się granaty ciebie. Ale po co ja tego nie mam? Dobra. Chyba... Nie, jasne, że nie wszyscy. Jak mogliby być wszyscy? Broń się zacięła, no spoko. Ha, ja trzysta ammo użyłem? Jeszcze nie wszyscy.
No patrz. Dobra, łajza. Amo. Mhm. Nie waży dużo. No dobra, trochę waży. Jednak. Na laku. Lecę na laku. Jeszcze jeden. Nie, znowu się wycofał. Wycofał. Pełno detów w tych drzwiach. O. A, broń podniosłem. O, Vipera jeszcze. Okej. Biegać mogę. Tu wyjdziemy na chwilę. Zaraz znowu coś niewidzialnego mi wyskoczy. Rozpierdzieli mnie w sztak. Pompa mi siednie. Dobra, strzelam z pistoleta. Pierwszy, pierwszy lepszy taki potwór i od razu dead. By był. Bym spotkał jeszcze jednego, co na pewno i tak się stanie. O, artefakt. O. Przelecę przez to denne? What the... Krwawienie. Bandaż, bandaż, bandaż. O. Tak. What the... Nie, znowu. A nie, to to. A spoko.
Ja tam nie umiem wyjść. Pewnie teraz pójdę. Teraz mi coś wyskoczy na bank. Na bank mi to wyskoczy. Coś. I nie mówię o tym samym czymś, czym ostatnio spotkałem, co ostatnio spotkałem. Pewnie będzie to jakiś gigantyczny potwór, rozwali mnie w sztaki tyle. I popa mi naprawdę się. O, wróg, wróg. Szeregowy łowróc. Kipalant. Faja jedna. Dobra, mam sto ammo. Ogar. Ogar amunicję. To już łatwiej amunicję w Resident Evil znaleźć. Serio. Moja pompa. Co to robi? Przeciwpromieniowanie nie mam. Nie ma promieniowania, kotku. No to leczy. Mam tego czterdzieści. A to co? Krwawienie plus sto procent, promieniowanie minus wieżowiec. Powaliło! Uff, dobra, o tam jest. Ja się zastanawiam, czemu mnie wali z góry. Ha! Ta broń jest jakaś dziwna. Chyba zaraz miała, nie wiem, wykitować. Jeden ammo miał poryb. To to bawimy się w snajpera. Szkoda amunicji. One shot, one kill. To miałem oddać. To mi kompletnie nie jest potrzebne. Zapiszę sobie, zapiszę. Co to jest?
To pewnie jest jakiś artefakt. Ale tam pewnie mi coś też wyskoczy. Będę schodził. Nie, tu nic nie ma. To po kija takie... Nie wiem, czemu tego nożem nie rozwaliłem. Znowu! Serio! To co? To co? Pytanie te same. To co? Powiedzcie mi! What the fuck, ej! Co to było? Dobra, widzę, że łeb mnie boli, albo... Co mi jest? O, już lepiej. Co to było? Spoko. Dobra, tu skończymy. Nie będzie więcej farfocli. O! Jestem w tym gównianym miejscu, gdzie ich pełno było. Chyba. No to let. Może jeszcze tam sobie zapisałem. Nie, to było autosave. I źle wczytałem. Nie, dobrze. Dobra. Jedziemy tam. No jak nie, jak tak. Jak nie, jak tak. Trzy, cztery. I'm just first.
O, w ogóle się nie opłacało. Dobra. W takim momencie muszę was zostawić. Komentujcie, subskrybujcie. Myślę, że wam się podobało. O, żegnam was. Kevin. Nara.